Witam Was, kochani, moi drodzy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Oto komentarz nieszczęsny do bardzo szczęsnych czytań szóstej, choć zwykłej, niezwykłej, choć zwykłej niedzieli, która przypada na 13 lutego, przypadnie, jeśli Bóg da. Pierwsze czytanie to jest z księgi proroka Jeremiasza, rozdział 17, wersety od 5 do 8. Potem mamy de facto cały psalm pierwszy. Następnie drugie czytanie jest z 1 Koryntian, 15 rozdział, wersety 12 oraz od 16 do 20. No i Łukasz, Ewangelia Łukasza 6, wersety 17 oraz od 20 do 26. Ja w tym komentarzu postaram się zrobić taką syntezę, taki przejść przez mianownik tych dwóch czytań i psalmu oraz Ewangelii, to, co jest jak gdyby wspólne, zawrzeć w jednym takim, na jednym wydechu, w mianownikowym, nie w licznikowym, ale w mianownikowym komentarzu syntetycznym, syntezującym. Przeklęty ten, kto widzi tylko ludzkie, tylko to, co ludzkie, widzialne, ziemskie, a nie widzi tego, co niewidzialne, nieludzkie, bo nadludzkie i niebiańskie, Boże. Przeklęty ten, kto, może jeszcze słowo przeklęty. Przeklęty oznacza nieszczęśliwy, nieszczęsny, dlatego że jego życie skończy się bankructwem, idzie w złym kierunku, nic z tego nie będzie, funta koków warte, czeka go rozczarowanie, czeka go śmierć, czeka go zawód, czeka go głód, czeka go redukcja, autoredukcja, czeka go destrukcja, niespełnienie i śmierć. Otóż przeklęty też, czyli nieszczęsny, czyli w pomyłce, w auto często pomyłce, ten, kto pragnie przede wszystkim ludzkiego, ziemskiego, widzialnego, ten, który tęskni, który planuje tylko to, co ludzkie, który chce sycić się tylko tym, co widzialne, albo głównie tym, nade wszystko tym. Przeklęty, dla którego to, co ludzkie, jest najwyższą wartością, radością, słodyczą, rozkoszą, szczęściem. Przeklęty ten, dla którego najwyższym to, co ludzkie, ziemskie, widzialne, Stanowi najwyższy autorytet, jest największym, najwspanialszym, bezpośrednim nauczycielem, drogowskazem, przewodnikiem, gidem. Przeklęty ten, dla którego najwyższą pomocą, opieką, gwarancją, zabezpieczeniem, mocą i przyszłością jest to, co widzialne. Dozna przykrości wielkiej, rozczarowania i zawodu. Bo to, co ludzkie, samo z siebie nie może zmartwychwstać, a więc pokonać śmierci i darować nieśmiertelność. Nie może nas od śmierci w żaden sposób wybawić, a także nie może nas wybawić od grzechu, dlatego że jako ludzkie, jako ziemskie, jako widzialne, ontologicznie, czyli tak powiedzmy bytowo, filozoficznie bytowo, jako istota stworzona, ograniczona, ontologicznie jest czymś niedostatecznym, jest tego za mało, jest niedoskonałością. Podobnie zresztą duchowo, między innymi moralnie, jest niewystarczające. Też buduje to, co ziemskie, to, co ludzkie, buduje niewystarczające, niedostateczne relacje, związki. Te relacje są zbyt banalne, powierzchowne, nieprawdziwe. To, co jest tak ontologicznie, bytowo, istotowo niedoskonałe oraz tak duchowo, relacyjnie i moralnie niepełne, niedoskonałe, czasami wręcz brudne, nie może skutecznie też ofiarować się Bogu. To znaczy, będąc niedoskonałym, to co ludzkie nie może dogodzić Bogu, nie może zadowolić Boga. Nie w sensie, żeby Bóg był kapryśny, ale Bóg jest sprawiedliwy i żąda sprawiedliwości. Nie może być Bogiem niesprawiedliwym, a więc żąda sprawiedliwości. Nie może być Bogiem nieprawym, a więc żąda odpowiedniej, adekwatnej, na wysokim high levelu, na wysokim poziomie właśnie prawości. Żąda ofiary, ekspiacji, a to, co ludzkie, jest niewystarczające, więc nie może się ofiarować dostatecznie i tylko niedostatecznie. Nie może ekspiować dostatecznie, a zaledwie niedostatecznie. Nie może więc przynieść odkupienia, nie może zbawić. Nie może osiągnąć u Boga przebaczenia grzechów, pogodzenia z Bogiem, nawiązania prawdziwej relacji, głębokiej, oczyszczonej. Nie może doprowadzić do odpuszczenia win i do darowania kar. I na odwrót, błogosławiony, czyli szczęśliwy, czyli ten, kto żyje sensownie, kto dotrze do celu, kto się doczeka, kto będzie spełniony. Błogosławiony jest ten, kto widzi niewidzialne.
Kto docenia niewidzialne, kto stawia niewidzialne powyżej widzialnego, bo niewidzialne jest wieczne, bo niewidzialne jest uskrzydlone, wzniosłe i niebanalne, prozaiczne może, monotonne, ale niebanalne. Nie jest puste, nie jest próżne i jest boskie. To, co niewidzialne, jest mocne i mądre, i wszechmądre, i wszędy obecne, wszechobecne i erudowane i przyszłościowe, daje przyszłość. Jest wspaniałą, granitową gwarancją. Kto przyjmie niewidzialne, kto wybierze niewidzialne, czyli boskie, wieczne, kto odda się niewidzialnemu, a nie ludzkiemu, kto się powierzy, kto się oprze na niewidzialnym, kto poprosi niewidzialne, no na przykład łaskę, kto poczeka na niewidzialne, no na przykład na łaskę. Ten otrzyma przebaczenie, ten otrzyma przyjęcie, objęcie, akceptację. Ten otrzyma oczyszczenie, uświęcenie, udoskonalenie. Ten otrzyma darowanie złych przyszłości, bieżącą pomoc i pociechę, wybawienie od niepotrzebności, wywyższenie ponad widzialne i ponad banalne i ponad kończące się. Otrzyma chwałę, przeobrażenie, metamorfozę, przemienienie, przebóstwienie i otrzyma zjednoczenie. To jest nauka Chrystusa i Jego apostoła z dzisiejszych czytań, z tych czytań niedzielnych, przepraszam. I ta nauka nie prowadzi nas do pogardy tym, co ludzkie, pogardy tym, co widzialne i ziemskie. Nie chodzi przecież Chrystusowi, Bogu, abyśmy żyli mistyką. Bóg nie wymaga anielskiego sposobu życia od nas, stworzył nas bowiem ludźmi. Ale Bóg żąda, abyśmy dokonali tego balansu, tej ekwilibrystyki, znaleźli ten modus vitae i modus amandi. Styl życia, sposób życia, sposób miłowania, sposób pragnienia. I abyśmy utrzymali się właśnie w życiu ludzkim, ani nie przechylając się zanadto w kierunku angelizmu, ani w kierunku zoologizmu. Abyśmy nie żyli jako zwierzęta tym, co ziemskie, widzialne, ale też oczywiście, żebyśmy nie żyli tylko tym, co niewidzialne, jak aniołowie. Ale mamy żyć jako ludzie, dokonując odpowiedniego balansu, czyli dając pierwszeństwo niewidzialnemu, ale też syntezując to z widzialnym. A więc na pierwszym miejscu Bóg, a na drugim miejscu człowiek. Na pierwszym miejscu to, co niewidzialne, za to wieczne i wysokie i niebanalne, a na drugim miejscu to, co ludzkie, to, co ziemskie, widzialne, kończące się. Zawsze trochę banalne, zawsze nie tak. Żebyśmy potrafili to jakoś ogarnąć. Chodzi więc o logiczny wybór tego, co lepsze, bo wieczne, tego, co lepsze, bo bardziej miłosne, tego, co lepsze, bo bardziej napełniające, uwznioślające, wzruszające. Postawienie tego ponad to wszystko, co mniejsze, gorsze. Chodzi o to, żebyśmy nie dokonali złego wyboru, nielogicznego wyboru tego, co gorsze, co tymczasowe i to, co znika, co przez palce przemyka, między palcami przemyka. Tak więc, kochani, no cóż, reasumując, trzymajcie się odpowiedniego kierunku.